Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Mateusza. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Jego, Maryi, z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej, Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym, nie chciał narazić jej na zniesławienie. Zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie, powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański, wziął swoją małżonkę do siebie. Co mnie dzisiaj dotknęło w tej Ewangelii, to to, że anioł pański przyszedł do Józefa sprawiedliwego we śnie, ukazał mu się we śnie. No i dzisiaj mamy też wysyp snów. Ludzie śnią, podobno Bóg im się objawia we śnie, Bóg im coś każe, oni to robią. No i potem wychodzą z tego jakieś chocki, klocki, jakiś kogiel-mogiel, mm, bo to nie był duch pański, bo to nie był Bóg. To nie był anioł pański. I na przykład ludzie pod wpływem jakiejś wizji wychodzą z Kościoła katolickiego i nie przyjmują Maryi, odrzucają ją. I potem piszą tutaj w komentarzach, ja oczywiście te komentarze blokuję, piszą, że te obrazy, te ikony, które są za mną, to bałwochwalstwo. Jak ty możesz coś takiego mieć na swoich ścianach? Ty bałwochwalco, czytasz Biblię, a jesteś bałwochwalcą. Nawróć się. Ileż już takich komentarzy skasowałem. Bardzo wiele, naprawdę. A skąd oni mają taką wiedzę? No bo mieli jakiś sen, coś im się przyśniło. Śniło mi się. Nawet Biblia o tym mówi. W księdze Jeremiasza czytamy w dwudziestym trzecim rozdziale takie słowa. Pan mówi do Jeremiasza: słyszałem, co głoszą prorocy, jakie kłamstwa wypowiadają Przywołując moje imię i zapewniając, miałem we śnie widzenie. Jak długo gnieździć się będzie kłamstwo w sercu wieszczących proroków, a to, co prorokują, będzie wymysłem ich serca. Liczą na to, że swoimi urojeniami, które jeden drugiemu opowiada, doprowadzą do zapomnienia prawa, tak jak ich przodkowie zapomnieli o moim imieniu ze względu na boginię Baal. Którykolwiek prorok ma jakieś senne majaki, niech opowiada jako swoje majaki, a który ma słowo ode mnie, niech głosi jako moje prawdziwe słowo. Jak odróżnić prawdziwe słowo od nieprawdziwego słowa? Maryja. Maryja jest takim papierkiem lakmusowym. Stosunek do Maryi. Jak ktoś ma zły stosunek do Maryi, boi się jej, uważa, że ona nie powinna mieć miejsca w duchowości, umniejsza jej osobę, mówi, że ona jest grzesznicą też, no bo wszyscy zgrzeszyli, pozbawieni są chwały Bożej. Ona nie zgrzeszyła. Bo przecież anioł do niej mówi, kecharitomene, jesteś łaski pełna. Ona nie zna grzechu, ona jest dziewicą, nie tylko cieleśnie, ale także duchowo. Ona nie wie, co to jest grzech. Ona się nie musi nawracać. Więc nie dotykaj jej. Nie mów źle o niej. Dzisiaj wielu charyzmatyków, fałszywych uczniów Jezusa mówią, mówi o mocy. Z mocą głosiliśmy, z mocą Ducha Świętego, siłą. No dobrze, a czy jesteście ludźmi sprawiedliwymi? Czy tylko z mocą głosiliście? No bo jeżeli jesteście ludźmi niesprawiedliwymi, a głosiliście z mocą, to jesteście jak Uza. Taki człowiek, który dotknął swoją ręką Arki Przymierza i zginął, a jego imię można tłumaczyć jako siła, moc. On miał siłę, miał moc, ale nie był sprawiedliwy. Bo gdyby był sprawiedliwym człowiekiem, jak Józef, i dotknąłby Arki Przymierza, to ta Arka Przymierza by go nie zabiła. To dotknięcie go zabiło. No bo masz siłę, masz moc, ale nie masz Ducha Świętego. Dlaczego? Bo kłamiesz. A Duch Święty unika fałszu, ucieka przed kłamliwym zamysłem. W usta Boga ludzie, buntownicy, protestanci wkładają słowa, których On nigdy nie powiedział. I potem <clears throat> wypowiadają, że to Bóg im dał to słowo, dał im poznanie.
Słyszałem o takich dwóch przypadkach, a jest ich dużo, dużo więcej, że panowie, każdy siedział w swoim samochodzie, w innym czasie, no i yy, nagle mieli jakieś olśnienie, jakieś, jakąś wizję, yy, zobaczyli Jezusa, czy usłyszeli Jezusa, i, <clears throat> a żyli bezbożnie. No i Jezus mówi im, żeby go przyjęli, i oni go przyjęli jako jedynego Pana i Zbawiciela, ale się nie nawrócili. No i, i to ich doprowadziło do wyjścia z Kościoła katolickiego, bo przyjęli nowy chrzest, już świadomie, yy, odrzucając chrzest, który otrzymali w Kościele katolickim, przyjęli nowy chrzest i oni teraz głoszą Jezusa, dostali moc uzdrawiania i uzdrawiają ludzi, ale nie są sprawiedliwi, bo odrzucili Maryję, odrzucili Kościół, odrzucili Biblię, całą Biblię. Oni nie mają Biblii. Biblię mają katolicy, oni mają część z Biblii. Pozbawili się siedmiu ksiąg deuterokanonicznych, ale kanonicznych, natchnionych. Uważają je za apokryfy i nie przyjmują ich, nie czytają, nie zaglądają, co tam jest napisane. Nie traktują jak Słowo Boże. A Jezus jest Słowem Bożym, czyli oni chcą iść za Jezusem, ale odrzucają Jezusa, bo nie są sprawiedliwi. A ktoś, kto nie jest sprawiedliwy, doświadczy yy, karcenia sprawiedliwości. Przeczytam wam to, co mówi Księga Mądrości. To jest ta jedna z ksiąg, którą oni odrzucają. Duch Pański wypełnia wszechświat, wszystko ogarnia i rozróżnia dźwięki. Nie ukryje się przed nim człowiek, który głosi nieprawość. Nie oszczędzi go karząca sprawiedliwość. Nie oszczędzi go karząca sprawiedliwość. No i potem później dzieje się w takich wspólnotach dużo rozłamów. Mówią o jedności, a między nimi nie ma jedności. Dużo dzieje się różnych chorób psychicznych, psychosomatycznych, na ciele też bardzo dużo cierpią, nie przyjmują Eucharystii, odrzucają Eucharystię. Jezus mówi, kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne. A oni nie spożywają. Odrzucają i głoszą wizje, proroctwa. Nawet chcą uczyć ludzi w szkołach swoich prorockich, jak, co, jak wywołać sen? Jak mieć sny od Boga? Jak ja mogę mieć sny od Boga? To ode mnie zależy, czy od Boga?
To już świadczy o tym, że, że coś jest nie tak. To Bóg jest dawcą snów, widzeń, natchnień, a nie ja sobie mogę je stworzyć. Ja się mogę na nie otworzyć. Ja się mogę otworzyć, czy ja mogę być otworzony? Ja się sam mogę usprawiedliwić, czy ja mogę być usprawiedliwiony? Ja mogę się sam zbawić, czy mogę być zbawiony? Sam się mogę odkupić, czy mogę być odkupiony? Józef był sprawiedliwym człowiekiem, ale nie dzięki własnym, własnej sile, tylko po prostu Bóg go takim uczynił. On wypełniał prawo, ale Bóg mu je dał. I on szedł za tym prawem i nie chciał narazić jej na zniesławienie. Zamierzał oddalić ją potajemnie, bo nie rozumiał, skąd się to wzięło, skąd Maryja yy, okazała się brzemienną. Nie wiedział, że to jest za sprawą Ducha Świętego i anioł przyszedł do niego we śnie i mu to powiedział. Ale on był sprawiedliwy i miał relację z Bogiem. To nie było, jak, to nie było jakieś mm, natchnienie demoniczne, a protestanci mają natchnienia demoniczne. I przenoszą to swoje natchnienie demoniczne do Kościoła katolickiego i głoszą. I to w większości też byli katolicy, czyli ekskomunikowani katolicy, którzy żyją w karze ekskomuniki, a nazywają się protestantami. Ale kto zna ich rodowód? No, no nie wiemy często. Oni to, często też o tym nie mówią. Ukrywają to, że są ekskomunikowanymi katolikami, bo przyjęli chrzest, zaciągnęli na siebie yy, tą karę i głoszą z mocą i siłą, tak mówią. Z czyją mocą, z czyją siłą? Uza też był silny, próbował przytrzymać Arkę Przymierza i zginął na miejscu. A Józef przybywał z Maryją i nie zginął. Jest yy, patronem wielu ludzi, patronem wielu mężczyzn, którzy potrafili przy Maryi wytrwać. Maryja jest tabernakulum, rozumiecie? Ona jest namiotem spotkania. W niej jest Chrystus.
Trzeba być naprawdę sprawiedliwym człowiekiem, żeby przy niej wytrwać, żeby od niej nie uciec. No bo ona jest inna niż my. Ona nie zna grzechu. Ona jest mocna w Panu. Pan jest w niej, Pan jest z tobą. Nie zawsze macie Pana, nie zawsze mnie macie, mówi Jezus. A ona zawsze go ma. My musimy go odzyskiwać. Ona go szukała, znalazła, ale zawsze był pod jej, pod jej sercem. Był jej też oddany, poddany. On słuchał jej, bo to jest jego matka. Ona jest też y, mm, współtwórczynią tego cudu w Kanie Galilejskiej, bo to ona powiedziała, nie mają wina. I to ona powiedziała, zróbcie cokolwiek wam powie. To są jej słowa. I, i on im powiedział, co oni mają zrobić. Więc kto nie przyjmuje Maryi, nie przyjmuje Chrystusa. Kto odrzuca Maryję, a głosi Jezusa, nie głosi prawdziwego Jezusa. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.